Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bloons TD 5. Dzisiaj będziemy grali z Dembskim na Cash Money, na hardzie. No, przywitaj się.
No, witam.
No. Wszystko jasne. Skąd ja mam darmową banana farmę?
Ja wiem, że mam
Chwila, sprawdzę coś.
darmowego dartinga.
Jest! O Jezus, nawet nie wiesz, jak to nie można świetnie farmić.
Wiesz co?
Co?
Ty nic nie stawiaj, ja postawię.
A dlaczego?
Patrz.
Masz problem.
A, no dobra, to ja tą stronę biorę.
Czekaj, nie, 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 nie startuj! Nie startuj, słyszysz?
Startuję, spokojnie.
Nie startuj! No, chwila.
Nie startuję.
Patrz na mojego farmera. Już go widziałeś przecież.
No.
No, patrz.
O kurde, ale dym. Chwila.
Ale hardcore, nie? Dobra. Kupię go jeszcze raz. Co mi tam? Mam pieniądze. Jeszcze.
Startujemy?
Co? O Jezus. No dobra, w sumie on może niszczyć lidy. A, ma wyciszoną grę. Dobra.
To dobrze, że masz wyciszoną.
No tak, tak. Ma wyciszoną grę tam, wiesz, żeby było wszystko dobrze słychać. Żeby nie trzeba było tego gówna. Gdzie Ojeju. Aha, aha, ten teraz będzie kurde farmerów chce marnować, co?
No bo mam za dużo.
Aha, poza tym chcesz bić prosia, co? Tak jak ja.
No.
Ej, weź Beekeepera tutaj. Ulepszenie. Kurde, weź. On prawie, że przepuścił, no.
Nie, u mnie nic nie przychodzi.
No, ale u mnie przechodzi, wiesz? U góry, gościu. Jaki ty jesteś...
A, u góry.
<laughs> Kurde, zobacz, jakie robię farmiszony. Wiesz co? Ja sobie będę kupował tą. No, super małpki, ten super monkey layer. Wiesz, o co chodzi.
Tak?
No. Dobra, jedziemy.
Do której rundy ten Beekeeper może pociągnąć?
Do 10. Sam. Tylko że to jest na dwa wejścia i one są z dwóch różnych stron, także ten, nie? I on działa jak ten, jak trochę szybszy gluglu. Dobra. Nie no, ogólnie to będziemy tutaj nagrywać do ostatniej rundy.
No.
Mhm. Bo zobacz jak już, kurde, zobacz jaką ja mam już tutaj, kurde, gromadę tych farm.
Nie powinniśmy mieć jakiegoś dużego problemu.
Weź, jakbyśmy w ogóle mieli problem z przejściem tej mapy, to ja bym się zdziwił. I to porządnie. Zobacz, ile my w ogóle mamy żyć już.
No nie? Nieźle. A z iloma zaczynaliśmy?
Jak my teraz? Wiesz co? 100 chyba. Ale moje bonusy są jeszcze, to wiesz. To chyba jest jakieś...
Ja też mam bonus, ja też.
To były jakieś 300, nie? Ale nie, bo to działa tylko bonus tego, bonus hosta. Dobra.
A, no dobra.
Trochę trzeba będzie przyfarmić. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Nie No właśnie, ja to do ciebie mówiłem.
Czekaj, jeszcze nie zaczynaj, jeszcze nie zaczynaj. Dobra.
Kurde, no chodź tutaj. Gościu. Dobra, ej, one mi wypuszczają między rundą po prostu, co za głupki. Myślę, że my nie będziemy mieli problemu.
Jezus Maria.
Ty też tak możesz porobić. Dobra, jeszcze jeden farmer się przyda. Kurde, czterech farmerów, nie? Na jedno. Kurde, wiesz co? Ja się dziwię, jeśli to w ogóle przejdzie bez lagów. Do cholery jasnej. Tutaj, bo tutaj nic nie klikam, dobra. Powrót do gry. Co to, nie mam pieniędzy? Ale się zdziwiłem. Dobra, czas postawić super małpkę. Dobra. Trochę bananów będzie musiało odpaść niestety. Ale no wiadomo. Kurde, co za frajerosy bananosy. Dobra, radar skaner. To mam nadzieję, że oni teraz mają większy trochę zasięg. Dobra. Teraz to dobrze, że to działa też na tych, na farmerów te Monkey Village. A ty masz kupiony ten radar taki duży do tych, do farm?
Nie wiem. Ja teraz w sensie tak w tym tierze, tak jakby się ten w domku, tak?
Ten za tysiak. Nie, nie, że po prostu, że on tak zasuwa, wiesz, że on ma taki duży zasięg ten Monkey Village.
A, nie, nie mam. Nie mam tego.
Kurde. To jednak tylko ja jestem tyle, taki bogaty.
O Jezus, ja nie wiem. My to możemy nagrywać do 200 rundy. Ale chyba nam miejsca nie starczy. Ja bym się zdziwił, jakbyśmy to teraz przegrali. Najlepsze to to, że było zero bonusa, nie? Tylko, kurde, ta jedna dodatkowa, no, farma bananów. Co ty robisz? Czemu to sprzedałeś, co?
Ja to sprzedałem.
Jak to? A nie, dobra, ulepszyłeś. Bo znikła jedna taka beznadziejna farma. No, weźcie, bo nie mam pieniędzy. Kurde, dramat. A nie wiem, czy to przejdziemy.
Za chwilę to my ZOMGa będziemy mogli przepuścić, nie?
Weź jeszcze z tymi moimi farmami, to już w ogóle. Po taki upgrade, kurde. Jeszcze tutaj mogę farmę. Ale nie, dobra, musi być miejsce na wieżyczki do atakowania. No, Dembski, słuchaj, zrobić najpotężniejszą tą. No. Temple na świecie?
Nie, nie rób.
Czemu? To i tak zasysa tylko moje wieżyczki.
Nie, bo raz mi zostało też moje.
Nie, nie zasysę twoich. Zrobić?
Nie wiem, jak chcesz.
Bo wiesz, bo ja mogę, nie? Tylko powiedz mi, czy chcesz.
Dobra, jak chcesz.
Ja mogę, bo mnie stać.
No to rób.
Dobra, to nie startuj rundy, bo przegramy. Fajnie. Dobra, to ja już przygotowywuję materiały. Ty spadaj. Cienia się. Dobra. Dobra, po 5 tego. Szkoda, że jeszcze nie mam tego Dark Secreta. No dobra, zostaw mi moją wiochę jedną. Ale dobra. Patrz na to teraz, ja ci kurna będę kraść. A, ty tak postawiłeś tu dziadostwo.
Jaki dzik.
Dobra.
Dobra, to rób już.
No, co ty? Tak szybko? A co za iśmanki? Dobra, wiesz co, trochę mi zaś się tych moich wieżyczek fajnych. Ale dobra.
Dobra, muszę trochę No jeju. Dominik, jakby coś, jakby ci trochę zassało, to mogę ci to wszystko zrekompensować, nie? Ja mam pieniążki.
No spoko.
Ale nie sądzę, aby ci zassało. Raz po prostu postawiłem Timple obok twojej wieżyczki i nic ci nie zassało. Dobra. Icemanki są teraz Bomb Tower. Ej no. Przepraszam. Jezus! Ile pieniędzy!
Nie. Coś stało, bo to mała przyszedł chyba.
Tak, to był map. Jakby coś, nie? To ja zaraz dostanę ostre lagi na tym nagrywaniu, nie?
No dobra.
Podpowiedz mi, jakie można jeszcze użyć do tego?
Ninja chyba.
Ninja? Nie, ninja nie. Zdecydowanie nie.
No to, bomb, nie, dobra, masz już bomb towery.
Co ja jeszcze pomyślę chwilkę. O, tak, shootery właśnie. O, jest miejsce. Dobra, muszę też jeszcze jedno sprzedać. Tak i tak to wsyśnie, więc wiadomo. Weź tam zobacz jeszcze na YouTubie, może będzie coś. Jeszcze jak to stworzyć.
Nie, spoko.
Jak myślisz? Będzie dobry ten Timple, czy nie?
Raczej dobry.
Widzieliśmy, że koniec mojego odcinka? Jak ja pokazywałem? Jaki on jest potężny?
Tak, widziałem.
Kurde, jak on zniszczył kurna ze 100 zombów. Sam. I to na dodatek bez Dark Secreta. Czekaj, czekaj. Coś tutaj jeszcze jest? Dobra. Zasięg. Trochę trzeba powiększyć. Jeszcze trochę. Dobra, jak coś, to ci może zassać te submarine. Ale nie bierzmy tego w ogóle pod uwagę. Widzisz? Mówiłem. Dobra. Czemu to nie wyssało? Dobra, do dupy z taką robotą. Czekaj, teraz muszę troszeczkę, wiesz, odnowić sobie gospodarkę. Nie? Halo?
No spoko.
Kurde, co ja kupiłem? Co za dziadostwo. Ten bank jest taki beznadziejny, że po prostu głowa boli. Jeszcze z dwóch farmerów się przyda. No i mi tam pieniędzy wcale nie szkoda.
Szkoda, że nie można przesyłać sobie tych pieniędzy. Nie?
No, da się przesyłać.
Ale wiesz, o co chodzi, tych monkey money, a nie tych tutaj in-game cash.
Aha, no.
Dobra. Kupiłem sobie to i to teraz będzie mi boostować tą moją Temple, jakby coś miało pójść nie tak. Ty też to robisz? Bomb towery na lewo i na prawo, nie?
No.
Tak, shootery, Ice Tower, ty to przecież lubisz, nie? Ice Tower. Kurde, dwa najpotężniejsze Temple of the Monkey God. To ci może zessać całą mapę tak w ogóle, nie? Mówię.
To.
No ten Temple jeden. Ale się opłaca i tak, i tak.
To nie trzeba stawiać w jego zasięgu.
Trzeba.
O.
Także będziesz musiał trochę powiększyć. A ten farmer to tam, wiesz.
Ty, nie mam hajsu.
Co?
No, prześliwi.
Jaki kurna biedak. Ale na co ty nie masz pieniędzy?
W ogóle 300 hajsu miałem.
Na ustawienie wieżyczek dodatkowych, nie? Ice Tower teraz? Dawaj. Weź, biedaku.
A nie mam już gdzie stawiać. Czekaj, sprzedam to.
Sprzedaj. Ice Tower teraz.
Dobra, chwila.
Energy Beacon. I postaw sobie jeszcze ten Monkey Village, co... W sumie nie, dobra, nie stawiaj go, bo i tak nie masz takiego zasięgu. Super. I postaw na lewo i na prawo, nie? Te Ice Monkey. No, nie Glue Gunner, tylko no Ice Towery. Jak ta gra mnie oszukuje.
Ale coś jeszcze?
Pokaż, co ty masz. Ice Towery, bomb. Tack shootery.
Jeszcze inne tak shootery i już będzie wszystko. Dobra, już jest wszystko.
Też tak myślę. Masz pieniądze? Dobra, masz.
Ale dym.
Kurde, zwolnij to. Zobacz. No zobacz, kurde, jakie one są powerful. Jak one, kurde, nawet lodem potrafią strzelić. Tylko że my tego oczywiście nie widzimy. Nie wiem, po co ty to stawiasz, ale dobra. Ja bym postawił sobie więcej farm bananów, nie? Biedaku.
A chcę ci kompa zlagować.
A, dzięki. To zaraz odłączę się do internetu i co wtedy zrobisz?
To?
Zaraz odłączę się od internetu i co mi zrobisz?
Ty chamie prostaku. Jak ci się uda i wyskoczy mi blue screen, to congratulations.
A ty może zaczynasz te rundy.
Nie dzięki. Dziwne, że on nie strzela tym mrozem od Ice Monkey. Ale może to dlatego, że po prostu nie widać tych balonów. Pieniążków brakuje?
Nie.
Czy się w paluszkach? Nie no, my na pewno nie mamy super małpki, nie? W ogóle, ani jednej. Ja sobie zobacz, co ja robię.
Tak.
Widzisz, co ja robię? O, widzisz? Ona teraz strzela tym mrozem. Widzisz? Czasami możesz zobaczyć taki mroźny pocisk. Widzisz? Czasami.
No widzę.
Gówno, prawda, nie widziałeś, bo nie było żadnego.
No co ty nie powiesz?
Chodziło mi o to, żeby był w zasięgu tego, nie? A ty masz ten Monkey Beacon. To co mnie kłamiesz?
Mam?
No masz, przecież widać. Normalnie to by ten Energy Beacon tak nie strzelał.
Aha, no to mam.
No taki zasięg, co ma prawie, że na całą mapę ta wieża.
No to mam w takim razie.
No i chodziło mi o to, żebyś miał takie właśnie ten Monkey Village, żeby można było zboostować ewentualnie. Ojeju. Odpuściłbyś sobie, wiesz? Ja ci nie dam pieniędzy. Cham. Psujesz rozgrywkę. Ten ostatni to nie jest. Albo jest, dobra. Trudno.
Ciekawa rozgrywka, nie?
Ojej, jakie nudy. Kasiasta mapa po prostu. Jestem milionerem. Ciekawe, czy będziemy mogli przepuścić ZOMGa. On ma jakoś 16 tysięcy popsów. Dobra. Weź sobie pogram, kurde, w Bloons TD Battles teraz. To jest takie nudne.
A później się dziwię, dlaczego mam tyle subów. I wyświetleń. Jakie to jest nudne, Jezus. Nie, ja tego nie nagram do setnej rundy. O, widzisz? Zboostowałem te wieżyczki. Widzisz, jak one teraz strzelają mocno?
Nie.
Najwyżej moja. O, to był BFB, dobra. Zobacz, dostał boosta teraz. Dobra, pogram sobie w coś. Na tablecie oczywiście.
Mateusz, widzisz to?
Nie, no kurde. Nie, nie widzę. Ojej, jak miło. Nie wyskoczył mi blue screen. Nadal nagrywam.
Szkoda.
Wiem. Widzisz, jednak to nie jest aż taki beznadziejny komputer. Albo to ty zrobiłeś za mało spajków. O, next level will be hard.
A, to jest ten level, tak?
Tak. Tylko z której strony ma być ciężki? Zobacz, mamy już 10 tysięcy żyć. Trzeba będzie to jakoś uczcić. O kurde. O, widzisz, jak strzela mrożonką ostro. Żu. Ty widziałeś? Zobacz. To jest BFB.
No nie.
Sprzedaj te kosiary. One psują rozgrywkę. Ty to widziałeś? Twoja wieża dotknęła mojej. Znaczy wiesz, o co chodzi, że ty strzelasz też do góry.
No, rzeczywiście.
A wiesz dlaczego? Bo ty inaczej usadowiłeś swoją. Albo one się po prostu nawzajem lubią wspomagać. Ja nie zrobię tego testu, czy wytrzyma, czy wiesz, czy mamy tyle serduszek, żeby przepuścić ZOMGa. Bo ja nie chcę sprzedać, no bo ja nie chcę stracić aż tyle pieniędzy. Ale fajnie te kolce znikają. Jeju, po co aż tyle się męczyć? Przecież to jest tylko 8, 11, 12 tysięcy RBE. Czemu po prostu nie można tego przeskipować? Zobacz, już nawet twoje kolce wszystko zrobią.
I weź tego Ray of Dooma, co? Przecież wiem, że chcesz znowu użyć skilli.
Możesz poznać mniej więcej, gdzie się patrzy Ray of Doom, nie?
Mhm. No i znowu będzie używał skilli. Małpiszon wredny. No i jak tam? To się nigdy nie zupgrade'uje. Z kolei ja niedługo umrę po prostu z nudów. O, postawiłem super małpkę. Jej. Zobacz, ile ma popsów twojej Timple. Zobacz, jak mało.
Mam 55 tysięcy.
O, no widzisz. Bieda, co?
No.
Spadaj z tym Ray of Doomem. Spadaj, bo mi kradniesz popsy.
Ciekawe, czy chociaż zobaczymy te zombie, nie?
Tego ZOMGa. Bo to jest hard.
No.
Bo na Impopablu nie mielibyśmy tyle żyć. Nigdy.
Ty, przepuścimy ZOMGa?
Nie, nie przepuszczam.
Czemu?
A co jak nam przejdzie i nas zabije? Nie dziękuję.
Patrz, ile żyć mamy.
No i co z tego? Pewnie moglibyśmy przepuścić ZOMGa.
A to nie chcę.
Wiesz co?
No co?
Sprawdzę. Sprawdzę, ile ma życia ZOMG. To może go przepuścimy i będzie śmiesznie.
Teraz sprawdzę.
Ja już sprawdzam.
Czekaj. B, T, D. 5. W ogóle nie słychać, jak ty stukasz w tą głupią klawiaturę.
Ona nie jest głupia.
Wiesz, o co chodzi.
16 656.
Czekaj. Nie ma tutaj jakiegoś... Jeju.
Sprawdziłem, 16 656.
Ja też sprawdzam właśnie i... Wiesz co, bo tutaj wcześniej pokazywali... Tak wiesz. No jak my już możemy przepuszczać ZOMGa.
Jeszcze nie możemy. O, teraz tak.
No właśnie.
Przepuszczamy go?
Dobra, przepuszczamy. Przepuszczamy. Jak przegramy, to no to trudno, no to było for fun, nie? Dobra, sprzedajemy wszystko.
Tu, usuwaj.
A jak przepuścimy i to się wszystko nam zestra, to ja po prostu, wiesz co, giniesz, nie? A ten Timple, ojej, szkoda.
Ale śmiesznie będzie.
No, śmiesznie, śmiesznie. No trudno, czego nie robi się dla wyświetleń. Kurde, mam już 5 milionów, nie? No prawie 5 milionów.
Ja mam 2,5.
Dobra. Elo. Jak to nam pójdzie, no to trudno.
O kurde. Ja się boję.
No ja też.
Tak, 16, patrz, patrz na RBE. Patrz na RBE.
Tak!
<laughs> Ja pierdzielę.
I to nawet zero żyć straciliśmy, nie? Weź, ale śmiesznie.
Nie, mamy 430 żyć.
Keep playing?
Równe. Ale zadyma.
Nie, tam. Weź, jak śmiesznie. Dobra, już nie kontynuujemy. Kurde, ale śmiesznie.
Co?
ZOMGa przepuściliśmy. No dobra, więc to by było na tyle. Siemanko, cześć.